Dzień dobry, dobry wieczór, witam Państwa, nazywam się Kuba Wątły. Proszę Państwa, rzadko to robię, ale ostatnio robię coraz częściej, bo znów chyba na nowo zakochałem się w papierowej prasie. I na tapetę, nie ukrywam tego, wziąłem tygodnik, z którym mam przyjemność współpracować. To jest tygodnik Fakty i Mity. Zrobiłem sobie kilka notatek dotyczących najnowszego numeru, który od 31 stycznia, czyli od tego najbliższego Państwu piątku, który albo już jest, albo chwilę temu był, albo był kilka dni temu, a jeszcze nie macie Faktów i Mitów, no to polecam rzeczywiście zajrzeć. Mam kilka notatek, co bym polecił Państwu. 30, naprawdę dwie strony dobrych informacji, a przede wszystkim fantastycznych pomysłów na artykuły i rozmowy. Wynotowałem sobie Syberyjski Chrystus, opowieść o Wisarionie, charyzmatycznym przywódcy religijnym, proszę Państwa, utrzymującym, że jest kim? Jezusem Chrystusem, najprawdziwszym Jezusem Chrystusem. W głębi Syberii zgromadził Wisarion wokół siebie 10 tysięcy wiernych, a więc nie w kij dmuchać, mimo że w kij dmuchać tam ewidentnie, bo zimno. O tym, jak świat patrzy na polską aktywność międzynarodową, też polecam ten artykuł, Niemodna trzeźwość. No i wybiegamy trochę w przyszłość. Prezydent Ziobro, ja przeczytałem, polecam i Państwu. Analityk tygodnika Fakty i Mity udowadnia, że głos oddany na Andrzeja Dudę będzie głosem popierającym pana Zbyszka, czyli trzy w jednym, poseł, minister sprawiedliwości i prokurator generalny. Bicie po Bożemu to ostatnio bardzo poważny i modny, szczególnie w kręgach prawdziwych prawicowych chrześcijan, temat. Chrześcijańskie wydawnictwo wydało instruktaż bicia dzieci. To nie jest żart, ani to nie jest pomyłka. Najnowsze informacje także Państwo znajdziecie o zakonie Legionu Chrystusa. Znany, lubiany, ceniony i popularny zakon związany z wykorzystywaniem najmłodszych. Swoista formacja pedofilska pod specjalnym parasolem nieżyjącego jedynego papieża w tej części galaktyki, wszechmocnego i wszechżywego nadal w duszach bardzo wielu Polaków i umysłach Jana Pawła II. Ewangelia nienawiści, proszę Państwa. Abramowicz, Środa, Maziarski, Holland, Artur Nowak, co ich łączy? Wszyscy stali się prawdziwymi ofiarami katolickiego hejtu, takiego zorganizowanego katolickiego hejtu. I rzut okiem na wschód, mohery atakują Rosję. To wniosek z konferencji zorganizowanej przez ultraprawicowe wydawnictwo Polonia Christiana. Proszę Państwa, oni wierzą, że pobiją Putina, wprowadzając w jego kraju co? Nie podwyżki, a katolicyzm. 32 strony, najnowszy numer tygodnika Fakty i Mity. Koniecznie, nie tylko zajrzyjcie, ale poczytajcie.